Autonomiczny utwór, który wydamy, będzie czytany tak jak listy Sobieskiego Księgi. Jest bardzo dużo potwierdzeń, to jest bardzo ważne źródło historyczne. Nikt przytomny na umyśle nie będzie temu przeczył, że to źródło, bardzo ważne źródło historyczne. Prawda? Tylko czy to źródło historyczne podnosi się do rangi autonomicznego utworu? No nie, no to słabo, prawda? Dziennikami, żeby już nie mówić o Dąbrowskiej, z dziennikami Nałkowskiej, prawda? Które mają wiele tomów i nie są moim zdaniem autonomicznym utworem, ale dzienniki czasu wojny wydane w jednym tomie są autonomicznym utworem. I można powiedzieć, że właściwie nikt, kto cokolwiek chce myśleć o Polsce XX wieku, jak tych dzienników nie czytał obok paru innych książek dotyczących tamtego czasu, to nie będzie rozumiał, o co w ogóle chodzi. No i tu mam pewną wątpliwość, czy z tego się daje. Ja jestem z najwyższym uznaniem, podobnie jak wszyscy, do tego, co zrobił Andrzej. Udało mu się też zrobić trafne i oszczędne przypisy, co jak wiadomo rzadko się zdarza w takich edycjach. Więc z najwyższym uznaniem do tego, co zrobił, ale <clears throat> nie uzyskuję odpowiedzi na to pytanie, czy byś wybrał taki tom, co byś powiedział, no proszę Państwa, to jak czytacie w tym języku, to proszę to mieć pod ręką, bo to można w dowolnym miejscu otworzyć i zacząć sobie czytać, prawda? Bo zawsze uzyskamy jakąś odpowiedź. I to jest jedna moja wątpliwość. Druga to jest Państwu uświadomić, że znajdujemy się w sytuacji dramatycznej, jeśli nie rozpaczliwej. No to są trzy tomy. Za chwilę będą wydawca Marek Kornat zapewniał mnie, że będą jeszcze w tym roku następne dwa tomy korespondencji Miłosza z Giedroyciem. No czekają jeszcze dwa tomy korespondencji Giedroycia z Mieroszewskim. Korespondencja Marii Dąbrowskiej nie sprowadza się do Jerzego Stempowskiego. Korespondencja Jarosława Iwaszkiewicza ledwie jest uszczknięta, że tak powiem. No jak wiem, jak się można łatwo domyśleć, to tam Jarosław zostawił parę <laughs> dobrych waliz, prawda? Jeśli nie ten. To jest generacja gigantów, jak się okazuje. No, niezależnie od tego. Oni nam tym wszystkim, całą tą schedą, oni nam zamkną pewien horyzont. Jak to wszystko zostanie wpuszczone do czytania. A jednocześnie obawiam się, i tu nawiązuję do tego, co powiedział Tomek Łubieński, że oni zamkną ten horyzont nam odchodzącym. Nie ma się co łudzić. To my mamy stosunek do nich. Ja byłem na konferencji o współczesnej literaturze, gdzie coś napomknąłem nieśmiało Dąbrowskiego, ale nie spotkało się to z żadnym rezonansem.